To mnie bardzo boli, prawda? Nie, nie to, że ktoś tam należał, bo grzechy można mieć różne. Też nie jestem bez, bezgrzeszna, nie? Ale jeżeli ja nie żałuję za te za grzechy, to czy ja pójdę do, do nieba, czy, czy do piekła? Czy ta spowiedź moja jest ważna, czy to jest świętokradztwo? Dziękuję.
Bóg zapłać. Kochani Państwo, pierwsza kwestia, czy mogę wejść w pakt z ideologią, która jest antyboska? Więc rozumiemy, że z pozycji Jezusa z Nazaretu, który objawia się jako nasz Bóg, Stwórca, Zbawiciel, Odkupiciel, jako Bóg miłości, nie mogę wejść w umowę, w umowę z takim systemem ideologicznym. Nie mogę. Bez istotowej zdrady mojego Boga. Dlatego złożenie podpisu pod takim, pod taką umową jest wyrażeniem zdrady. Jest to zdrada Boga. A zdrada Boga co, kochani Państwo, oznacza? Zdradę, a nie promocję mojego własnego człowieczeństwa. Innymi słowy, wiele pytań naszych rodaków z P R L-u. Czy pójściem na współpracę z komuną jako systemem antyboskim, którego celem jest zwalczyć Boga, czy pójście na jest promocją własnego człowieczeństwa i ochroną małżeństwa i rodziny? Kochani, zdrada Boga jest wystawieniem faktycznie bytu własnego i rodziny na niebezpieczeństwo utraty życia i szczęścia wiecznego. Musimy być, kochani, tego świadomymi. Powiem wam, co mnie wręcz zszokowało w maju tego roku, przygotowując się na wystąpienie przed Legionem Maryi, pielgrzymką diecezji zamojsko-lubaczowskiej u świętego Antoniego w Radecznicy, gdzie się w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku osobiście objawił. Jest to jedyne miejsce objawień niedaleko Aten Roztocza, bo tylko trzydzieści kilometrów od, oddaleni jesteśmy od tego świętego miejsca. I y, proszę sobie wyobrazić, że y, poproszono mnie, ksiądz prałat Zdzisław Cierzmiński, którego też jak najserdeczniej stąd pozdrawiamy, bo to wspaniały Boży kapłan i wielki patriota, on mnie poprosił, żeby to spotkanie było aktem dziękczynienia za beatyfikację księdza prymasa Wyszyńskiego i matki Czackiej.
I ja sobie księdza prymasa dziedzictwo to byłoby w miarę znane, ale tylko z opowieści było mi znane to dziedzictwo Matki Czackiej. I ja sobie przejrzałem jej sprawy na tyle, ile uzyskałem dostęp. I jedna sentencja naprawdę mnie zszokowała, w sensie pozytywnym. A mianowicie chodziło o pewne znaczące dzieło Matki Czackiej. I ono stanęło przed alternatywą bycia i niebycia. I Matka Czacka mówi tak: jeżeli to dzieło miałoby nie, nie być, nie pozostać Bożym, lepiej, żeby w ogóle nie zaistniało. Co to, kochani, dla naszej bytowości oznacza podpisanie glejtu, czy jak my to nazywamy, systemem diabelskim? Bo przecież Karol Marx nie dlatego opracował taki system, że, że miał takie myśli, tylko dlatego, że poświęcił się szatanowi. Jeżeli człowiek podpisuje taki dokument z racji, które mogą być no najświętsze, można tak powiedzieć, że wydaje mu się, że to ratujemy Kościół, to ratuje moje małżeństwo, to rodzinę, to życie dzieci, to moje życie, to godniejsze będzie moje życie. Kochani, to my tego typu aktami skazujemy siebie na wiekuisty niebyt. To jak ktokolwiek z rozumnych może sobie powiedzieć, podpisuję, żeby ocalić siebie, rodzinę, naród, Kościół czy państwo? Przecież podpisanie szatanowi to jest skazywanie tego bytu na śmierć. Nie do życia prowadzi diabeł. To jest, kochani, ta perfidność szatana, że on mówi każdemu, kto z nim wchodzi w pakt, prowadzę ciebie do życia, więcej życia, więcej szczęścia, więcej wszystkiego, co jest. A de facto dokąd prowadzi diabeł? Do unicestwienia, do śmierci, do niebytu piekielnego. To znaczy nie do nieistnienia, lecz do istnienia, ale w straszliwych mękach, w cierpieniach.
które na pewno nam najdokładniej przybliża cierpienie i męka Pana Jezusa w drodze na Golgotę i tym w tym wszystkim, co się wcześniej stało. Dlatego, kochani, tutaj sobie uświadamiamy i teraz kwestia, jak nieprawość wyrównać. Oczywiście, że żalem. A co, czym jest akt żalu? Żal, kochani, to inne pojęcie dla miłości. Ale żal to jest miłość powracająca do Boga. W żalu człowiek uzyskuje status miłującego na nowo Boga, pragnącego miłować. Ale kochani, kiedy jest czas żalu? Wtedy, kiedy żyjemy na ziemi. A są przykłady w Biblii i w Starym, i Nowym Testamencie, że są przykłady ludzi o żalu spóźnionym. Czyli można tak zdeprawować swoje życie, że ono w żaden sposób nie jest w stanie wykrzesać ze siebie takiej miłości, która staje się godna przebaczenia jej nieprawości. I to jest, kochani, żal spóźniony. I Pan Bóg takiego spóźnionego żalu nie przyjmuje. Jakkolwiek mówimy, że do ostatniego oddechu Pan Bóg czuwa. Ale dlaczego Pan Bóg wie, co się kryje za spóźnionym żalem? Spóźniony żal nie jest żalem doskonałym. Ktoś, kto żałuje spóźnienie z opóźnieniem, on nie, nie chce miłować doskonale. Nie ma w woli żałującej, ale spóźnionej, czyli takiej niedoskonałej, pragnienia miłości doskonałej i świętej. I dlatego o takim żalu mówimy, że jest niedoskonały. A jak żal jest niedoskonały, to i spowiedź jest niedoskonała. Dlatego jak człowiek rozważa, im dłużej człowiek rozważa to, kim jest Pan Bóg jako miłość, to rozumiemy, kochani, że jak, jaka wielka praca w sumie nad każdym z nas czuwa czy czeka każdego dnia.
Że każdego dnia trzeba pracować nad sobą. Że każdego dnia trzeba pracować nad naszą miłością. Czyli nad taką postacią życia, żeby być godnym nieba, a w nim wiecznie miłującego Pana.
Dziękujemy. Jeszcze jest jedna osoba, proszę.
Maciej Maleszyk, Instytut Księdza Piotra Skargi. Czcigodny księże profesorze, my się znamy. E, troszeczkę tak w nawiązaniu do tematu miłosiernej miłości. Troszeczkę polemicznie, ale wiem, że ksiądz profesor jest znanym, uznanym polemistą, lubi polemizować z Lutrem, z innymi tam przedstawicielami szkoły frankfurckiej. E, więc pozwolę sobie na odniesienie się do tego, co ksiądz mówił. E, w Księdze Rodzaju, zaraz po tym jak... I też chciałem właśnie o to zapytać, tak, to jest... E, chciałem się dowiedzieć, jak ksiądz się do tego odniesie. E, w Księdze Rodzaju, zaraz po tym jak e, nasi pierwsi rodzice zdecydowali, żeby popełnić grzech, e, Pan Bóg, kierując słowa do e, węża, powiedział, że e, ustanowi nieprzyjaźń między tobą a niewiastą, e, między potomstwem twoim a potomstwem niewiasty. Więc tutaj mówimy o nieprzyjaźni. Innymi słowy, możemy powiedzieć, że mówił tutaj Pan Bóg o nienawiści. A kiedy te słowa komentował święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, to mówił, że Pan Bóg ustanowił nieprzyjaźń jedną, ale nieprzyjaźń nieprzejednaną, doskonałą, która będzie trwała aż do skończenia świata. I później też, prawda? I tutaj jeszcze ja tak chciałem zacytować, bo to jest po tej samej linii. Psalm sto trzydziesty ósmy albo sto trzydziesty dziewiąty. Mam nadzieję, że ksiądz też mógłby się tego odnieść. Mam nadzieję, że też nie uzna tego ksiądz za wyrwanie tego z kontekstu. Cytuję. Panie, czyż nie mam nienawidzić tych, co nienawidzą Ciebie, oraz nie brzydzić się tymi, co przeciw Tobie powstają? Nienawidzę ich pełnią nienawiści. Stali się moimi wrogami. A jeszcze kończąc, kiedyś arcykatolicki naród hiszpański miał taki zwyczaj mówić, że termometrem naszej miłości jest nienawiść do tego, co jest sprzeczne z tą miłością. Dziękuję i proszę o odniesienie się.
Bóg zapłać. To bardzo ważne kwestie, które nam jeszcze tak doprecyzują to, że Bóg jest miłością. A mianowicie ta pierwsza kwestia. Pozycja upadłego anioła zdefiniowała się jako pozycja nienawiści, czyli nieprzyjaźni.
I jak ja rozumiem to, tę kwestię, tę kwestię, ten niuans. Pan Bóg jako miłość jest tak miłosierny, że jeżeli diabeł powiedział Bogu: nienawidzę Ciebie, to wprawdzie to oznacza, że Pan Bóg, wiedząc o tym, że diabeł stał się zamachowcem Boga, za, zabójcą Boga, chce zabić Boga, bo nienawiść to jest nic innego jak forma duchowego zabójstwa tego bytu, do którego się odnosi. Duchowego. I teraz właśnie to jest ta pozycja szatana, że on się określa jako byt nienawidzący całą swoją byłą anielską naturą. Ale proszę zobaczyć, na czym polega miłosierna miłość w stosunku do bytu szatana. Że jego, że gdyby Bóg postawił na nienawiść szatana w całej rozciągłości, czyli y, także w stosunku do jego bytu, to szatan w tym momencie przestałby istnieć. A dlaczego szatan istnieje? Pomimo takiego grzechu, czyli próby zabójstwa Boga i całego stworzenia. Dlatego, że Bóg nie przestaje miłować. Jak przestał miłować anioł światłości i przemienił się w szatana. Gdybyśmy ten werset z Księgi Rodzaju yy, zdefiniowali, że Pan Bóg jest i miłością, i nienawiścią, To, kochani, kiedy wolno byłoby nam tak zdefiniować Boga w aspekcie Jego wolności, że to jest dialektyczna y, synteza miłości i nienawiści. Wtedy, kiedy Pan Bóg jako miłość stwórcza zabiłby byt diabła. A Pan Bóg, ponieważ diabeł negatywnie ustosunkował się do Boga, to diabeł jest siedliskiem i racją zabójczej nienawiści. Natomiast pozycja miłującego Boga nie ulega najmniejszej zmianie. Czym jest to pojęcie nieprzyjaźni? Nie jest przejawem nienawiści Boga, Kreatora, do upadłego anioła światłości, bo wtedy mielibyśmy dialektyczne sprzężenie w Bogu, że jest miłością i nienawiścią. Ta nieprzyjaźń, tak nazwana przez yy, Słowo Pisma, ponieważ my ludzie nie rozumiemy, czy nie rozumielibyśmy innego języka, że trzeba nam w takim języku przekazać, że Pan Bóg z miłości do bytu szatana jako upadłego anioła nie rezygnuje, tylko ta tak zwana nieprzyjaźń to jest tylko y, uszanowaniem tego wolnego aktu anioła światłości jako negatywnego, uszanowaniem, a ponieważ on jest negatywny, dlatego trzeba oddzielić byt szatana od bytu Boga i ostatecznie to jest zapowiedź definitywnego oddzielenia wpływu szatana na dzieje świata, także w sensie eschatologicznym, że Mesjasz, Pan, który się z niewiasty biblijnej narodzi, tego dokona, ale dopiero w dniu ostatecznym. I ta, myślę, że to jest ta jasna kwestia. I podobnie jest, kochani, z fragmentem z Księgi Psalmów, że ponieważ Y, tutaj znowu nie możemy mieć opozycji w Bogu, który jest miłością, czyli w żaden sposób nie możemy powiedzieć, że Pan Bóg zrezygnował ze swojej miłości tylko dlatego, że Jego dziecko natrafia na wroga, nieprzyjaciela, nienawiść. O co tutaj, kochani, chodzi? I to pokazuje, jak bardzo potrzebujemy interpretacji Pisma Świętego. I chociaż bardzo miłujemy osoby świadków Jehowy czy protestantów, ale nie cenimy ich wybiórczego podchodzenia do słów Pisma, co jest ich piętą Achillesa, bo przez to popadli w nieprawdziwą wiarę, czy w nieprawdziwy światopogląd. A mianowicie, chodzi tutaj wyraźnie, tak jak zresztą w innych kontekstach i Pan Bóg w Starym Testamencie, i Pan Jezus w Nowym Testamencie tłumaczył. Nigdy, ale to nigdy, przykład bytu diabła, istnienia diabła jest klasycznym. Pan Bóg jako miłość nie rezygnuje z miłości stworzonego bytu, do bytu, do istnienia. I czy ktoś tutaj z ludzi ustawia się na pozycji zasady miłości, czy sięga po diabelską zasadę nienawiści, to jest jego osobisty problem. Ale Pan Bóg i przyjacielowi, i wrogowi mówi: twój byt, tak jak powołałem nieśmiertelny do istnienia, takim pozostanie na wieki. Ale o co chodzi tutaj pod tym pojęciem nienawiści? Nie jest to nienawiść do osoby ludzkiej jako nieprzyjaciela, do jej, do jej istnienia, tylko nienawiść do jej y, zakłamania, nienawiść do zafałszowania, nienawiść do braku miłości z jej strony. Czyli, ale ponieważ w języku nie znajdujemy lepszego pojęcia, to dlatego mówimy, że Pan Bóg uczy nas, żeby nienawidzieć zła, czy duchowego, czy w myśli, czy w słowie, czy w języku, czy w postawie. Chodzi tutaj o wyrażenie nie nienawiści jako nienawiści, czyli zasady diabła, lecz chodzi o to, żeby nasza bytowość, która stawia na miłość Boga i człowieka, że ona musi się wyartykułować jako negatywna względem aktów zakłamania, nienawiści w ścisłym tego słowa znaczeniu, czyli dezaprobaty bytu Boga czy bytu człowieka.
I dlatego szereg jest takich wypowiedzi, można powiedzieć na pierwszy rzut oka w Biblii dwuznacznych, a jak sobie je prześwietlimy y, myślą i y, przede wszystkim łaską Bożą, to wszystkie opozycje nam się rozjaśniają i, i także to dotyczy zazdrosnej miłości Pana Zastępów. Przecież zazdro, zazdrość to jest peccatum mortale, to jest grzech główny. I jak to może być, że Pan Bóg Starego Testamentu popełnia grzechy główne, od których nas odwodzi? Znowu tutaj chcemy pokazać, że Pan Bóg jest tak zatroskany, to tak jak w sile nie zazdrości tej negatywnej człowiek doświadcza, aż do zbrodni posuwa się człowiek, który ulegnie zazdrości. Dlatego y, trzeba czasami, Pan Bóg nas uczy, że zobaczcie, ci, którzy zazdroszczą, aż do wyniszczenia y, deprawują, dlatego wy, którzy jesteście dziećmi Boga, powinniśmy, powinniście z całym żarem, gorliwością opowiedzieć się za Bogiem, człowiekiem i wszystkim, co Bóg nam zaoferował w istnieniu, które nazywamy słusznie stworzonym. Wielkie Bóg zapłać, kochani. Najserdeczniej dziękuję.
Tak. Tak krótko kwitując, wszystkie, wszystkie słowa sprawiają, że się widzi tylko połowę. <laughs> Ale księże profesorze, mieliśmy tutaj i wiele pytań, byłoby jeszcze ich jeszcze więcej, ale mieliśmy słowo w takich trzech funkcjach. Jedno jak miecz obosieczny, że pewną jednoznaczność trzeba było bardzo mocno określić. Drugie słowo jako ziarno, czyli zasiew w nas, ale i słowo jako logos, które stało się ciałem i zamieszkało między nami.
Czyli rekolekcje.
Właśnie za, za te trzy funkcje tego słowa, mądrego, pięknego, Bożego, serdeczne Bóg zapłać.
A nie mówiłem, że to brat Tadeusz dzisiaj powinien <laughs> przemawiać. Wielkie Bóg zapłać, kochani. I szczęść Boże, jeśli Państwo sobie życzą, to wpisik jakiś, to bardzo chętnie to uczynię. Bo tutaj brat Tadzio mówi, że do rana możemy tutaj debatować i tak się przygotował, że już poduszkę sobie ze sobą <laughs> przyniósł. Także Bóg zapłać, kochani, bardzo dziękuję i proszę rodziny pozdrowić i całą tę piękną, uroczą Warszawę. Bóg zapłać. Andrzejku, też dziękuję, że jesteś. <laughs> Bardzo dziękuję i niech Pan Bóg błogosławi. Bóg zapłać. Szczęść Boże.
Coś pięknego. Czyli dzisiaj było.